Pompka elektryczna BeWay. Odpakowanie, naładowanie, przygotowanie do pracy. Po zakupie pompki elektrycznej BeWay otrzymujemy takie oto pudełko. Pudełko jest niewielkich rozmiarów, spokojnie mieści się w dłoni. Nie ma tu jakiegoś skomplikowanego otwierania. Po prostu wysuwamy zawartość i widzimy, że w środku znajduje się kompresor z dołączonym eleganckim woreczkiem, który zawiera akcesoria. Wężyk, kabel U S B C do ładowania, cztery wymienne adaptery i przedłużacz dziewięćdziesiąt stopni oraz niewielkich rozmiarów instrukcja obsługi z wszystkimi kluczowymi informacjami. Rozpoczęcie pracy jest bardzo proste. Do naszego urządzenia dokręcamy elastyczny wężyk, do którego w razie potrzeby montujemy jeszcze odpowiedni adapter. Centralnym przyciskiem włączamy kompresor, ustawiamy ciśnienie, jakie nas interesuje, podpinamy i klikając ponownie ten sam przycisk rozpoczynamy pompowanie. Kompresor pompuje do ustalonej przez nas wartości, po czym wstrzymuje pracę. Po skończonej pracy naładowanie urządzenia BeWay jest tak samo proste jak ładowanie telefonu. Wystarczy zwykła ładowarka, którą podłączamy do gniazdka. Kabelek umieszczamy w porcie U S B C i rozpoczyna się proces ładowania. O stopniu naładowania informują nas widoczne na wyświetlaczu diody. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o tym produkcie, zapraszamy na nasz kanał oraz na stronę mobiway kropka p l.